<clears throat> Od razu na samym starcie powiem, że jeżeli ktoś z was myśli, że mam dziwny głos, jestem zmęczony i tak dalej, to jest nieprawda. Mam dziwny głos, bo miałem rurę w gardle przez parę godzin i to dopiero mi zejdzie za tydzień, dwa. <clears throat> Będę miał taki głos, co nie? Bo mam podrażnione gardło. I w razie czego tak to wygląda. Czuję się dzisiaj ok, dlatego odpaliłem transmisję na żywo, zjadłem obiad, jest ok. I teraz tak, co mi się działo? Nie uwierzycie, i to mówię wam całkowicie szczerze, jeszcze tydzień i dostałbym raka. Jeszcze tydzień, 2 tygodnie, jakbym nie miał zrobionego tego zabiegu, miałbym raka i bym zdechł. I to mówię no joke, nie? Tak naprawdę. Trafiłem w środę do szpitala, co nie? Ja miałem w ogóle dwie operacje zamiast jednej, stary. Musieli mi wykonać dwa zabiegi zamiast jednego. Rozumiecie? Bo bym umarł. I trafiłem do szpitala w środę. Przyjechałem na 12. Nie chcieli mnie wypuścić, żeby zapalić. To zacząłem <laughs> grozić pielęgniarkom, że zaraz w okno z łokcia, jak mnie nie puszczą zapalić. Żeby po prostu, albo zaraz zajaram w sali operacyjnej. I wreszcie przyszedł lekarz prowadzący i powiedział, żeby mnie wypuścili sobie zapalić, co oni zajarałem, nie? <clears throat> Ale mało ważne. Dostałem później kroplówki i mieli mi robić zabieg o 15 w środę. I robili zabieg o 15 w środę, nie? Jaką miałeś operację? Już opowiadam. Miałem usunięcie pęcherzyka żółciowego. I w środę dostałem kroplówki, co nie? Dostałem wszystko i idę na operację. I babka, która mnie wiozła z takim facetem na operację, pyta się mnie, czy boi się pan? A ja mówię, wie pan co, jestem przerażony, kurwa, i boję się, że coś odpierdolę, to mnie przywiążcie mnie od razu do tego łóżka, bo ja jestem bardzo taki nadpobudliwy i mogę komuś tak bez kontekstu. I rzeczywiście mnie posłuchali, bo dali mi uspokajacz taki, rozluźniacz, co nie? I przywiązali mnie później do stołu operacyjnego pasami, po prostu. Co nie? Budzę się pod operacji i babka się mnie pyta, pielęgniarka, czy czegoś potrzebuję, nie? A ja jeszcze naćpany chłopie. Mówię do niej, że potrzebuję suszarki i podnóżka pod nogi. I się zaczęliśmy śmiać wszyscy na sali. Stary. I za chwilę jej powiedziałem naprawdę, że boli mnie wszystko. Cały brzuch mnie pali, wszystko. A ona powiedziała, no to morfina, nie? Szał morfiny i poszedłem spać na 3 godziny.
W międzyczasie leżałem z typem, któremu przeszkadzało to, że chrapę. Czaisz? Ja chrapę po operacji pocięty, a on mnie budzi w nocy. Łukasz, Łukasz, masz, ja mam krople do nosa, nie? Żebyś se wziął na chrapanie. Ja mówię do niego, z tymi kroplami, coś przeszkadza, to idź do kibla, się zamknij i się tam prześpij. I idę spać, a on znowu mnie za godzinę. Łukasz, Łukasz, chrapię, że nie mogę spać. Już taki zmęczony byłem po operacji i mówię tak, chłopie, jeszcze raz mnie obudzisz, to przysięgam, że wstanę i cię utopię w kiblu. Naprawdę. I to nie w GTA Roleplay, nie? Ja byłem w takim stanie, że ja bym naprawdę go udusił. Tego typa. I dał mi spokój. Za godzinę budzi mnie znowu. Łukasz, znowu chrapiesz, znowu nie możesz spać. I ja miałem przy łóżku takie coś do klikania, że klikam i pielęgniarka się respi przede mną, wiesz, automatycznie, nie? Taki teleport. I klikam to i przychodzi pielęgniarka, pyta się, co się dzieje, panie Łukasz? I ja mówię, proszę panią, bo ten pet mnie budzi co godzinę. I mówi, że chrapę i nie może spać, ja jestem pocięty, nie wytrzymam. Jej, zróbcie coś, bo ja go dzisiaj w nocy. Nie, ha, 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 pośmiała się, dała jemu lek przeciwbólowy mi i poszła. Po godzinie znowu mnie ten typ budzi, nie? To już się wpiłem, miałem dren w sobie, w organizmie. Wstałem z tym drenem i kopnąłem jego łóżko z całej poleciała na drugą stronę sali dosłownie i powiedziałem, tam już nie będziesz słyszeć. I się położyłem spać i poszedłem spać. Po godzinie ktoś mnie budzi znowu. Łukasz, znowu chrapiesz, nie mogę spać. To wstałem i mu założyłem koszulę na łeb. Nie wiem, jak to wytłumaczyć. Założyłem mu koszulę na łeb i związałem tą koszulą po prostu. Normalnie mu kaftan założyłem, nie? I go posadziłem w kącie i poszedłem spać. I kurwa nie uwierzysz, się budzę o 11 rano, <laughs> a on siedzi i mówi, Łukasz, <laughs> poczekaj, bo się śmiać nie mogę jeszcze. Mówi, Łukasz, już się nigdy nie obudzę, przepraszam, ale mnie odwiąż, bo się muszę wysikać. I to był jakiś typ, któremu żołądek zmniejszali czy coś. Co nie? <laughs> Ja wstaję, idę do niego, śmieję się i go rozwiązałem. On poszedł się wysikać i później się poszedł poskarżyć pielęgniarkom. I później przyszedł lekarz, przyszedł ochroniarz i przyszedł jakiś inny typ i go wynieśli z tej sali na inną salę, go z kobietami położyli i sam leżałem na sali, nie? I powiedział, panie Łukasz, jak on to zgłosi na policję, to może mieć mówię, nie zgłosi, nie zgłosi. No ale co miałem zrobić? Wstałem i go związałem koszulą po prostu, poszedłem spać, nie? No bo człowieku, jestem zmęczony po operacji, a tu typ mnie budzi co godzinę i mówi, Łukasz, weź se krople do nosa. No ja mu jeszcze powiedziałem, stary, jakbym miał 5% siły, to bym wstał i bym ci dolił, żebyś poszedł spać od razu i bym poszedł sam w kiłę. I to nawet, powiem tak, to nawet nie jest GTA Roleplay, nie? To się literalnie wydarzyło 4 dni temu. Takiego typa miałem w tym. Takiego typa miałem, chłopie, na sali, nie? <clears throat> Wracając do tematu, w czwartek mnie wypuszczają do domu. Czekam, aż wyciągną ze mnie dren. Wiecie, co to jest dren w organizmie? Wsadzają ci taką rurkę do żołądka, wiążą ci ją tam w środku. Jakby to powiedzieć, ten dren idzie do butelki i z niej się odsączają z organizmu takie gówno, co nie? I czekam cały dzień. I lekarz miał być o 15, nie? I go nie ma, jest 16, 17, 18. Ja dzwonię po pielęgniarki i mówię im tak: proszę panią, zadzwońcie do tego lekarza i mu powiedzcie, żeby przyjechał wyjąć mi ten dren. No chyba że wiecie, gdzie jest, to mi dajcie adres, ja wstanę i sobie sam pojadę do niego, żeby mi go wyjął nawet na ulicy, bo ja tu nie wytrzymam, nie? A ona mówi do mnie, nie mam numeru do lekarza. Wstałem i przeszukałem umowę i do niego sam zadzwoniłem, bo na umowie zabiegu był jego numer. Ja mówię, dlaczego pan dzwoni, czemu nie dzwoni nikt z sekretariatu? Bo pielęgniarki nie mają pana numeru i on się zaczął śmiać, nie? A on mówi, to proszę z nimi nie rozmawiać, nawet ja będę za jakiś czas i panu to wyciągnę. I wyciągają mi dren i lekarz się mnie pyta, coś takiego. Co, jak się panu żyje? A ja do niego mówię, co to za życie? Do niego, do tego lekarza. A on mi machnął ręką, mówi, spokojnie stary, tydzień czasu będziesz normalnie żył. Taki chirurg. I to powiem ci tak, i to nie zwykły chirurg, tylko doktor habilitowany. Wiesz, o co chodzi? To był chłop top kek, nie? I tak dalej. Wyciągnął mi ten dren, zwijałem się tam z bólu i okazało się, moi drodzy, jak włożyli mi narzędzia do żołądka, bo to miałem laserową operację laparoskopem robioną, że mój cały organizm jest sklejony zrostami, które powstały przez pęcherzyk żółciowy, przez skurcze powstały mi zrosty w organizmie, na wątrobie, na jelitach, na trzustce, na dwunastnicy, kurwa, w żołądku. I musieli wyjąć te narzędzia, sprowadzać nowe narzędzia, utrzymywać mnie cały czas pod narkozą i odkleić mi cały organizm i dopiero wycięli mi pęcherzyk żółciowy. A mój pęcherzyk żółciowy zamienił się w wodniaka. Czyli to już nie był pęcherzyk żółciowy, to była bańka z wodą. I chłop mi mówi, kurczę, tydzień i albo rak, albo byś zdech, bo jakby pękł, to by cię już nie dowieźli na SOR, nie? Tak naprawdę. Taka wiksa, stary. No i wiecie, ile zapłaciłem za to wszystko? 14 tysięcy złotych, nie? Za uratowanie życia. Stary. Pierwsze 2 dni w domu byłem niepełnosprawny dosłownie. Nie mogłem chodzić, leżeć, jeść, leki, stary. Robię sobie zastrzyki w brzuch, jeszcze mam ten. Jeszcze miałem zastrzyki w brzuch, mam przeciwkrzepcowe, biorę sobie je, bo muszę sobie 10 zastrzyków zrobić. Później po wszystkim, jak mi wyjęli dren, wychodzę z tego. Wychodzę z tego, no czeka już na mnie samochód, wszystko. I nie uwierzycie, kogo spotykam pod zakładem, nie?
Gościa od zwiniętego kaftanu spotykam pod zakładem, bo on też jechał do domu, nie? I powiem ci tak, widzę go już na parkingu, nie? I odwracam już wzrok, żeby go nie widzieć. Ale słyszę, jak przez cały parking ktoś krzyczy: Łukasz, Łukasz i mnie woła. I ja mówię, kurwa, ja tak bardzo nie chcę z nim wchodzić w interakcję, nie? Że normalnie, ale udaję, że go nie słyszę, udaję, że go nie słyszę, pakuję się do auta. To co on robi? On zaczyna do mnie biec. I wiesz, co robi? Gada coś takiego. W sumie, stary, to cię przepraszam. To była moja wina. Nie powinienem się tak zachować. I wiesz, co zrobił? Wyciągnął czekoladę Milkę z orzechami i mi dał i poszedł. I tyle. Dał mi Milkę z orzechami i poszedł. No i co? Siedziałem w domu, oglądałem seriale, a to czasami na godzinę na kompa coś porobić.